Mhm, co my tu mamy? Dzisiaj jest niedziela, coś by się wykombinowało. Piszmy w Google. Tradycja. Tradycja. O, jest. Kiedy ukradną ci samolot i później muszą oddać nowy albo wyremontowany. A nie, nie, to, to osieczne. Tradycja borowiacka. O, mamy. Kiedy zgrana grupa mieszkańców wioski wspólnie organizuje sobie czas pod czujnym okiem sołtysa oraz Rady Sołeckiej, od wielu lat organizując Dzień Ziemniaka w Łążku. I to jest właśnie tradycja. O, jesteście, cześć i czołem i kluski z rosołem. Słuchajcie, dzisiaj korzystając z tego, że w Łąsku jest impreza ziemniaczana, Dzień Bulwy, mówiąc po borowiacku, przygotowuję, słuchajcie się, ubieramy się, zabieram was dzisiaj do, Łą- do Łążka i zobaczymy, jak bawią się mieszkańcy wsi, kiedy już jest po sezonie, zrobiło się, słuchajcie, zimno, zaczyna się robić nieciekawie, zaczyna padać deszcz, a sołtys pomału zwija asfalt. Wydawać by się mogło, że już jest koniec świata, a tutaj się okazuje, że nieprawda, bo zamiast zamykać się w zielonych arkadach, w klifie albo innym malu, po prostu ludzie organizują się, robią sobie wspólne ogniska, wspólne zabawy. I dzisiaj to zobaczymy, jak się fajnie bawią. Zostaliśmy zaproszeni przez Radę Sołecką, więc słuchajcie, ubieramy się ciepło i jedziemy do Łążka na trasę między Śliwicami a Tleniem. Do zobaczenia o trzynastej.